Witajcie! W tym filmiku opowiem Wam, jak podejmować decyzje w piątej rundzie branżowych symulacji biznesowych Zarządzanie firmą na przykładzie symulacji biura podróży. Jak w każdej dotychczasowej rundzie, na początek przeanalizujcie wyniki z rundy poprzedniej. Na tej podstawie podejmijcie takie same decyzje jak w rundzie czwartej, czyli zastanówcie się, czy chcecie wprowadzić nowe usługi, zróbcie lub zmodyfikujcie prognozy popytu, być może konieczne będą jakieś inwestycje lub dodatkowe zatrudnienie, no a już na pewno musicie kupić zasoby. Nową decyzją, która pojawia się w rundzie piątej, jest marketing tradycyjny. Od tej rundy możecie inwestować w reklamę w prasie czy na billboardach, aby zwiększyć popyt na Wasze usługi. Przy każdym medium znajdziecie kilka informacji. Po pierwsze, dowiecie się, jaki procent grupy docelowej korzysta z danego medium. Po drugie, jaki jest koszt pojedynczej emisji, czyli przykładowo jednej reklamy w radio czy w czasopiśmie. Dodatkowo poszczególne media oferują zniżki przy zakupie większych ilości reklam miesięcznie. Weźmy na przykład dziennik Superwakacje. Około sześćdziesiąt procent Waszej grupy docelowej czyta ten tytuł i potencjalnie może w nim zobaczyć Waszą reklamę. Jeśli zdecydujecie się umieścić tam jedną reklamę w ciągu miesiąca, to zapłacicie siedemset pięćdziesiąt złotych. A jeśli zaplanujecie dziesięć reklam, to wskoczycie w przedział, w którym dostaniecie zniżkę za liczbę reklam. Zamiast zapłacić siedem i pół tysiąca złotych, dzięki dwudziestoprocentowej zniżce zapłacicie sześć tysięcy złotych. Na co zwrócić uwagę, podejmując decyzje dotyczące marketingu tradycyjnego? Z jednej strony uważajcie, żeby nie szaleć. Zastanówcie się, ile środków przeznaczyć na reklamę, na przykład w odniesieniu do tego, ile zarobiliście w ubiegłym miesiącu. Z drugiej strony pamiętajcie, że reklama najprawdopodobniej przełoży się na wzrost popytu, czyli większej ilości klientów dla Waszej firmy. Pamiętajcie, że inwestujecie w reklamę po to, żeby zwiększyć popyt na swoje usługi. Jeśli więc wykupiliście reklamy w mediach tradycyjnych, warto prawdopodobnie zwiększyć prognozę popytu, żeby przygotować się do obsługi większej liczby klientów niż gdy nie reklamowaliście się w ogóle. Uwaga! Wróćcie do tej zakładki w kolejnych rundach. Pojawią się tutaj nowe opcje reklamy tradycyjnej. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Dziękuję bardzo za oglądanie tego filmiku. Do usłyszenia.